Baśka. No, opowiedz coś, Baśka.
Cześć. Hej, siup, noga w nogę, pa, pa, pa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć. Pokaż no i wyżej fryzurę, jaką mam z tyłu. Widzisz, tu można sobie zobaczyć rzeczywiście, co się z tyłu upitoliło na tych wałeczkach. A dlaczego to jest takie? No nic, tak ma być.
Wiesz? Wszystko wiesz?
Nic mi się nie chce już robić. A jestem lipa. A co tam jest na dole? Te dwa? Mhm.
Twoje nagrania.
No właśnie.
Puścimy do internetu, żeby Ilonie się nie nudziło, że jest samiutka.
Nie wiem. Nie, nie, bo ja źle wyglądam. Ilona to jest odpiklowana. Włosy ma zrobione, a ja jestem nieumyta. <laughs>
No, czuję, czuję.
Akurat z myciem to wiesz, poszłam się myć jak,
Nic nie daje.
jak szłam do doktora, to poszłam się myć.
Trochę.